Wszystko zaczęło się wczesną wiosną. Miałam różne przeszkody do pokonania w realizacji swojego celu. Nic nie mogło mnie powstrzymać. Miałam wokół siebie wiele pomocnych dłoni. I tak powoli powstawało to piękne miejsce. Było coraz bardziej zielono. Od samego początku moje własne domowe przetwory z mojego własnego ogrodu były moim celem. Dziś zbieram już owoce swojej i moich przyjaciół, naszej wspólnej ciężkiej pracy i zapraszam Cię na nowy film.
Cześć, dzień dobry moi kochani. Zapraszam Was na kolejny odcinek i dzisiaj witam Was w swoim ogrodzie, ponieważ będziemy wykonywać konfiturę, konfiturę dyniową z jabłkami. Ta dynia to jest dynia Hokkaido, która tam wisiała za mną i rosła sobie na płotku. Dojrzała, także mam dynię Hokkaido, mam też tutaj taką dynię w koszyczku. I to jest dynia bezłupinowa, która mi odpadła z krzaka przy koszeniu trawy. Także to będzie nasza taka podstawa. Teraz sobie zerwę jeszcze kilka jabłek do tej konfitury, ponieważ wszystko będzie robione intuicyjnie. Nie będę niczego jakoś super wyważać, tylko po prostu Wam pokażę, jak ja taką konfiturę wykonuję. Więc teraz poszukam sobie dojrzałych jabłek.
Takie jabłuszka spadają już z drzew, nie wyglądają na jakieś super dojrzałe, ale to w ogóle nie przeszkadza. I użyjemy sobie takie do, do dżemiku, konfitury, marmolady. Zobaczymy, co tak naprawdę nam wyjdzie.
Tutaj mamy jabłuszko i widzę jakiś chyba nawet jeszcze w nim siedzi sobie robaczek. Aha, i też mrówka chodzi mi po palcu. Jakaś taka, nie wiem, ta mrówka jest taka mega duża. Jest to jabłuszko troszkę ubite, ale to nie szkodzi. Ja sobie to wszystko odetnę i użyję tą dobrą część. Kosz jest już pełen dobroci. Zobaczcie, aż się dosłownie przesypuje. Teraz to wszystko zabieram i zabieram również Was do swojej kuchni. Wykonamy ten dżem, konfiturę czy marmoladę. Zobaczymy, co nam takiego wyjdzie. A później zimą dziewczynki będą jadły pyszne drożdżówki z tym właśnie dżemikiem w środku.
Wszystko wykonam w swoim garnku jedenaście w jednym, który już nieraz Wam polecałam i na który posiadam kod rabatowy. Szczegóły na ekranie. Jabłuszka już umyłam, teraz je obieram, wycinam to, co jest popsute i zostawiam to, co najlepsze. Moje jabłuszka są ekologiczne, niczym nie pryskane. Takich jabłek na wsi jest, uwierzcie mi, pod dostatkiem.
Te jabłuszka, one tak pięknie pachną. Nie mam pojęcia, co to jest za odmiana jabłek, ale one jak już są tak w pełni dojrzałe, robią się takie aż lekko różowe pod skórką. Naprawdę są fantastyczne. No sztos, po prostu sztos. I tak zauważyłam, że co dwa lata są ładne jabłka. Nie wiem, czy tak u wszystkich, czy tak po prostu jabłka sobie rosną, że co dwa lata są ładniejsze. Wiecie, o co chodzi. To, co ubite, to odkrajam. Jak są jakieś robaczki, lata, to też odkrajam robaczki. O. Konradka teraz chodzi do szkoły, do zerówki, także mam więcej czasu, więc może te filmy będą się pojawiać częściej niż co dwa tygodnie. Bo ostatnio miałam taką dość niską frekwencję, ale nie będę nic obiecywać, może się to poprawi w najbliższym czasie, bo aż za tym zatęskniłam. No, w niektórych to naprawdę te robaczki się porządnie zadomowiły, ale to jest jedynie oznaka tego, że te jabłka są bardzo, bardzo dobre. Sprzedam Wam mój patent na szybkie obieranie i przyjemne. Jest to obieraczka do y, skórki w pomidorach, do pomidorów i uwielbiam nią obierać. Wszystko super się obiera, szybciutko i bezproblemowo. Jak możecie zobaczyć, ona ma tutaj takie specjalne ząbki i to właśnie dzięki tym ząbkom tak fajnie się obiera, bo się super wbija w czy to jabłko, czy marchewkę, a nie tak jak te zwykłe takie obieraczki. Czasami z jednego kawałka, z jednego jabłka jest tylko taki kawałek dobry, a reszta to proszę bardzo takie robaczki. A z kolejnego jabłuszka zostało tylko tyle.
Niedużo, ale jak ma się dużo jabłek, to, to w ogóle nie przeszkadza, że tyle trzeba odkrajać. O proszę, a jednak w środku jest robaczek. I to tyle, jeżeli chodzi o jabłka, a teraz zajmiemy się tą piękną dynią i tą dynię będę kroić w skórce, ponieważ dynia, skórka w dyni Hokkaido jest jadalna.
Dynia również jest ekologiczna, niczym nie pryskana, wyrosła na oborniku. Umytą tnę w kawałeczki i wycinam z niej środek. A następnie kroję na mniejsze części i dorzucam do jabłuszek. A teraz w międzyczasie opowiedz mi, jak minął Ci dzień i czy choć trochę relaksujesz się przy moich filmach.
Już niewiele zostało mi do skrojenia. Ja nie wiem, czy Wy kiedyś jedliście dynię Hokkaido pieczoną, pieczoną wraz ze skórką. Wtedy jest, uwierzcie mi, najlepsza. Jest jeszcze taka dynia, nazywa się Prince Crown, czy coś takiego. Jest taka zielona i jest taka słodziutka jak jakieś cukiereczki i pieczona również jest y, najlepsza. Y, w zasadzie do tego przepisu moglibyśmy użyć też dynię pieczoną, ale wszystko sobie ugotujemy y, na parze w moim cudownym garnku jedenaście w jednym, który już nieraz uratował nam życie. A jeżeli chodzi o te nasionka tutaj, to ja mogłabym je wysuszyć i mieć na przyszły rok. Robiłam tak w zeszłym roku, jednak teraz sobie odpuszczę i w przyszłym roku kupię sobie po prostu nasionka ze sklepu. Wszystko już skrojone, wrzucę sobie tutaj do garnuszka i ustawię sobie, troszeczkę podleję to wodą, dosłownie troszeczkę, i ustawię sobie na gotowanie pod wysokim ciśnieniem. Wiecie co? Tak my, myślę, że tak naprawdę wystarczyłoby dwanaście piętnaście minut, ale ja ustawię sobie na więcej, ustawię na dwadzieścia minut, żeby to wszystko było tak ekstra, ekstra miękkie. Po gotowaniu, po, dwa, po dwunastu minutach wszystko jest mięciutkie. Fasola na przykład gotuje się w tym garneczku piętnaście minut, piętnaście do dwudziestu maksymalnie i jest super mięciutka, nie tak jak normalnie na, wiecie, zwyk-, w zwykłym garnku na gazie godzinę czy półtorej. Tutaj to się dzieje w piętnaście minut.
Więc wyobraźcie sobie, jak będzie ta dynia rozgotowana. Po piętnastu minutach gotowania pod ciśnieniem będzie mięciutka. Może nawet już zrobi się z tego mus, ale właśnie taki mam zamiar. Chcę, żeby aż to się wszystko tak pięknie, pięknie rozpadło, jakbym to bardzo, bardzo długo gotowała w normalnym garnku. Więc odpalamy. Pressure cook. I dwadzieścia minut start. Została mi dynia bezłupinowa i jej tutaj akurat nie użyję, ale na przykład będę mogła użyć do wykonania takiego keczupu z pomidore, pomidorowego na przykład, albo do jakiegoś innego dżemiku. Można ją użyć na słodko, na słono, jak tylko chcecie, tylko aby wasza wyobraźnia trochę działała. A tutaj patrzcie, jakie mam przepiękne kwiatki z ogrodu. Część kwiatków jest nowych, ale część jest jeszcze z urodzin Honoratki, czyli trzymają się już ponad dwa tygodnie. Nie wiem, co to za kwiaty, ale trzymają się bardzo, bardzo długo. No spójrzcie tylko. Przepiękne. A w międzyczasie idę wynieść obierki, a jeżeli chodzi właśnie o nie, to mam pod domem taki kompostownik, gdzie wyrzucam wszystkie takie rzeczy organiczne, a później za rok czy za dwa lata będę miała własny kompost do swoich warzyw. Także bardzo Wam serdecznie polecam zrobić sobie własny kompostownik. Przygotowałam sobie cztery litrowe słoiki, mam nadzieję, że to wystarczy. A tutaj, jak widzicie, zostało jeszcze tylko, została tylko jeszcze jedna minuta do końca. Ok, są dwie minutki po gotowaniu i ja teraz sobie tutaj y, przyłączę i leci para, schodzi ciśnienie. Mam tutaj taki ręczny blender, on jest trochę słaby, ale spróbuję tym zblendować, a jeżeli się nie uda, to wrzucę do takiego um, zawartość um, garnka wrzucę do blendera kielichowego. Słucham?
Mama.
Co się stało?
Buba.
Gdzie? Co mówisz?
Buba.
Jaka, jaka buba?
Buba.
Mhm. Da, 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 da. I ciśnienie zeszło. W innym razie nie mogłabym otworzyć pokrywy. Da, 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 da. No. Zobaczymy. Zaraz widelczykiem sprawdzę, czy to jest mięciutkie. Mam tu swój ulubiony widelczyk. No, wszystko wydaje się być w porządeczku.
Dżemik jest już gotowy. Następnie przelewam go do umytych i wyparzonych wcześniej słoików, jak również zakrętek. Dokładnie wycieram, jeżeli gdzieś mi się zalało w okolicy zakrętki, zamykam i używam sobie do tego ściereczkę, ponieważ ten słoik jest niesamowicie gorący i odstawiam. Następnie będę pasteryzować słoiczki w garnku, który wyłożę jakimś materiałem, e, przez trzydzieści minut. Po pasteryzacji układam słoiki do góry dnem w celu zawekowania. I tak oto prezentują się gotowe konfitury. Do zobaczenia w kolejnym filmie.